Witam, z tej strony Tao. Zapraszam do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w WarioLand 4. Zapraszam. Wybieramy to. No, okej. Ostatnio skończyliśmy na pierwszej planszy z roślin. Teraz zaczniemy drugą. No widzicie, druga jest... No przeszedłem ją, ale... Bo chciałem sobie trochę przypomnieć, tak szczerze. No bo nie chciałem failować albo po prostu, żeby czegoś wam nie pokazać w tej planszy. Żeby czegoś po prostu głupio nie zrobić. Rozumiecie mnie? Po prostu już tam sobie przypomniałem wiele takich skrytych tam diamentów itp. Od razu mówię, przepraszam, że no trochę zaniedbałem tą serię, ale to dlatego, bo naprawdę czasu jest dosyć mało, no szkoła i inne tego typu rzeczy. Ale się jakoś żyje i się kręci. Oczywiście to nie oznacza, że nie będę kręcił waria, tylko po prostu a teraz akurat weszła mnie chęci i po prostu zacznę znowu poważnie wezmę się po prostu, no poważnie wezmę się do tej serii, zacznę ją po prostu porządnie kręcić. Tyle to, prawdę powiedziawszy. Ojejku, widzicie? Muszę się cofnąć, żeby ta głupia oska się zregenerowała tam na końcu. Jesteś? Jesteś. Ono tu. Chodź tu, patrzcie jaka głupia. No i nie dolecę nich. Nie, za nic. No teraz, tu chodź. O tak. Bo tam właśnie znajdę diament. Zobaczycie. Okej. No tam, już widać, widzieliście, no. Hop. Hop. No tak, a co do serii World of Warcraft. A, no. Smutna wiadomość. No smutna zarazem. No, powiem tyle. Te postacie, które mieliśmy, nasz ukochany serwer je usunął. Za co bardzo mu dziękujemy. Ech, tak szczerze, to po prostu też z drugiej strony kupiliśmy sobie Summonem z Globala i tam na globalnym serwerze. No i jak będzie na przykład chcielibyście dalej oglądać właśnie serię World of Warcraft, to będziemy po prostu kręcili dalej, tyle że na prywatnym serwerze. Prywatnym, jak co ja gadam, no. Na globalnym serwerze. No i można teoretycznie zrobić te same postacie, te same, to znaczy wiecie, ja będę miał Huntera, Omon, Mage'a, a można kimś innym zagrać. Myślę, że kimś innym będziemy grali. Bo jednak dla nas byłoby trochę denerwujące granie tymi samymi postaciami. Jeszcze raz. O, rurkowa przygoda. Kocham to. Oj. Dobra, w porządku.
Aj. Tutaj planszy jest taka rukowa przygoda, której nienawidzę po prostu. Zobaczycie jaka. Hopsa. Biedny ten dziadek. Zawsze mu współczułem. Cyk. I tak muszę trochę sprężyć z tymi odcinkami. Bo potem ta seria będzie dla mnie ciężarem. Bo chcę ją naprawdę skończyć, nie chcę robić takiej lipy, że zacznę serię, a potem nic się nie będzie działo. Chodzi o to, że bo jak ja wcześniej mówiłem, miałem sobie robić tak, że jeden odcinek, jedna plansza, nie? A trochę tych pokojów jest, że to tak chyba wychodzi, że nie licząc tego odcinka, to jeszcze się pojawi 16 odcinków z Wario. No to trochę jednak jest. Ale z drugiej strony to jest taki dosyć łatwy materiał, właściwie nic nie trzeba w nim specjalnie montować go jakoś specjalnie. Czasu to dużo nie zajmuje. Sprężę się trochę. No, w razie czego mogę zrobić w taki sposób, że w jeden weekend nagram, nie wiem, no 3-4 plansze nawet. I po prostu będę miał na cały tydzień. Będę miał cały tydzień, wiecie, w zanadrzu. No i po prostu będę wrzucał w ten odpowiednie, codziennie na przykład. To by był fajny patent. O, popatrzcie, to jest dobry patent. No to jest dobre, patrzcie. Tutaj z tego robaczka zabij się, no. A i tam 10, no dobra, uwierzcie mi na słowo, 10 wypadło. A teraz, jak rzucę nim o ten słonecznik, 500 i tamte 10. Oczywiście tylko te dwa tak pokażę, bo nie ma czasu, a co ja będę wam pokazywał, nudzi was. Jak będę potrzebował kasy, to sam ją po prostu zarobię. Oczywiście wiecie, że nie wypadają te klejnoty, ponieważ już raz je zebrałem, dlatego tylko. O ja bym prawie zapomniał, patrzcie. Patrzcie, co by się działo. O ja nie mogę, ale byłaby masakra. Tutaj? Tutaj chyba. Dziabnij, nie dziabnij, tak, tak. Nie, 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 nie. Ojejku. O, zagubię no. No, dobrze. Popatrzcie, czego bym nie wziął. Zobaczycie, co na górze czeka. Time out.
Właściwie to jeśli chodzi o World of Warcraft, to się cieszę, że usunąłem postacie, no bo to też. Bo tak to nas na prywatnym serwerze trzymało to, no tam mamy postacie, tam nagrywamy tego typu. A tak to będzie nam się przyjemniej grało, bo w końcu na globalu. Także no wiecie, no po prostu to będzie o wiele lepsze, bo jak widzieliście, mieliśmy problemy z Dungeon Fighter, na Dungeon Fighterze są małe tam problemy. Coś może nie działać, tu coś, tu jakieś lagi, tu właśnie tego typu, że jakaś DC i nagle cofka i co to ma znaczyć. A tu to spokojnie, możemy mieć spokojnie na globalu, wszystko lepiej. No same plusy właściwie, no. No oprócz tego, że straciliśmy te postacie. Ej, będzie trochę więcej roboty. No tego nie lubię, ale już tyle razy powtarzałem planszę. Już raz nagrałem to, ale to mi nie pykło, bo zapomniałem włączyć mikrofon. To musiałem ją jeszcze raz powtórzyć. Dlatego już się trochę... Oj nie, bo nie chcę, żeby mnie rzucił. No gin wreszcie. O tak, ty mnie rzuć, rzuć mnie, dawaj. Godnym jestem, dobrze. No to już zaraz będzie sprintowanie. No. No, go, go, go. Hop. A ja co ja robię? Chciałem nacisnąć na co innego, nacisnąłem co innego. Co jest? O. W porządku, o, to już końcóweczka. No i hop. Jesteśmy. Ile kasy? No. Ładnie. Lubię, jak Wiktoria pokazuje, <laughs> fajnie to wygląda. No to jak widzicie, został nam ten Mystic Lake. Jeszcze jedna tam plansza. Plansza, jeszcze jeden pokój. No i czeka nas posek. No to co? To do zobaczenia wszystko. No, to na razie. See ya.